Puka do ciebie do drzwi sąsiadka. Studentka osiem na dziesięć. Otwierasz, a ona do ciebie tak nieśmiało, że chciałaby pożyczyć cukier. Mówisz jej, żeby weszła do środka, bo na klatce zimno, a ona w samym szlafroku. Powiedziała, że jesteś taki miły i troskliwy. Zamykasz za nią drzwi i prowadzisz ją do kuchni, bierzesz szklankę i zaczynasz powoli przesypywać. Wtedy ona łapie ciebie za ramię i mówi do ciebie, że chłopak ją rzucił, że był skurwielem. Myślisz sobie, rzucił ją i nie ma kto teraz iść po cukier do sklepu. Stąd ta wizyta. Sypiesz jeszcze trochę, zbliżasz się już do górnej granicy szklanki. Mówi, że potrzebuje faceta, kogoś takiego jak ja. Próbujesz usilnie nie przeszypać cukru, ale trudno ci jest się skupić, kiedy ona cały czas o czymś pierdoli. Poluzowała trochę szlafrok. Ciągnie ciebie za rękę i mówi, że u niej na dole nie ma rodziców i że kurwa! Przesypałeś. Cały blat stołu pierdolony cukrem. Wyciągasz z szafki drugą torbę cukru, ciszkasz go do rąk tej szmaty, mówisz do niej, żeby brała ten cukier i wypierdalała. Zamykasz za nią drzwi. Kobiety bez mężczyzn to jednak gówno umieją.